Sprawdzanie i regulowanie kąta w ukośnicy KGZ 305 EI. Sprawdzanie kąta w naszej ukośnicy wykonamy za pomocą cyfrowego kątomierza marki Holzkraft. A zatem sprawdźmy kąt po powrocie do pozycji 90 stopni. Przykładamy kątomierz. A teraz sprawdźmy pozostałe kąty. 34,5 stopnia oraz 45 stopni. Jak widzieliście Państwo, w naszym modelu kąty idealnie się zgadzają. 45 stopni to 45 stopni, a 90 to 90. Gdyby jednak było inaczej, co może się zdarzyć, jest na to bardzo prosty sposób. Kąt pochyłu tarczy ukośnicy możemy szybko i łatwo wyregulować. Jak zatem to zrobić? Ukośnica posiada dwa punkty bazowe, jak chodzi o ustawianie kąta 45 stopni. Jeden znajduje się oczywiście z lewej strony, natomiast drugi znajduje się po stronie prawej. Kalibrację kąta 45 wykonujemy poprzez odkręcenie tej tutaj nakrętki znajdującej się na dole, a następnie wyregulowaniu tej śruby imbusowej, czyli dostosowanie jej wysokości do idealnego kąta 45 stopni. Po ustawieniu nakrętkę oczywiście z powrotem dokręcamy. Po wykonanej kalibracji oczywiście należy sprawdzić jeszcze ten kąt, czy otrzymaliśmy 45 stopni. Jak widać, nasza kalibracja udała się w sposób bardzo dobry. Mam nadzieję, że w tym krótkim filmie udało nam się Państwu wyjaśnić, jak prosto i szybko wyregulować kąt przechyłu tarczy przy tej maszynie.